Czołem ludziska! Z tej strony Staszek.
A także Corle.
I dzisiaj, moi drodzy, lecimy dalej z Fortsami. Był jeden bardzo znaczący update, który wprowadził nam możliwość walki z botami właśnie na mapach typu 2 vs 2, 3 vs 3 i tak dalej. Więc, oczywiście, przetestujemy ten wariant, ale muszę wam się, że tak powiem, razem z Corle zespowiadać z jednej rzeczy. Próbowaliśmy nagrać to wczoraj i odbyliśmy chyba z 6 potyczek, czy z 5, już nie wiem, ile tego było, na hardzie i za każdym razem dostawaliśmy w dupę. <laughs> Więc uznałem, że
Znaczy ja po głowie dostałem, a gdzie i jak ty, to...
ja dostawałem we wszystko i po wszystkim.
<laughs> Ja byłem na dole i tylko po głowie dostałem, więc żeby nie było.
A widzisz, a ja na górze i po dupie, więc to dziwne, nie? Tak od dołu w sumie dostawałem troszkę. No nieważne. Ważne jest to, że uznaliśmy, że jednak być może jesteśmy jednak zbyt dużo lamy, żeby grać na hardzie w tej wersji, czyli 2 versus 2, bo normalnie jakbyśmy grali 1 versus 1, to myślę, że na hardzie zawsze będziemy grali, ale teraz, żeby uspokoić i jakby podbudować się, to stwierdziłem, że nagrywamy tym razem na normalu. Żeby zobaczyć, czy to normal... A jeszcze się okaże, że na normalu przegramy, to wtedy już będzie kataklizm.
No właśnie, to trochę... Lepiej przegrać na hardzie, no ale...
Teraz już wiesz, mamy teraz motywację, żeby to jednak polecieć, więc Firebirda wybraliśmy, żeby dziada podpalać. Ballsy 2 na 2, zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Naciskam start, bo on jeszcze trochę się pewnie poładuje, jak znam życie. To nie jest matchmaking z Gwinta, ale...
Mhm. Nic nie mówię, w gwincie to 30 sekund ładuje, więc to tak...
No właśnie. Ale to i tak, to 30 sekund u mnie szybciej ładuje niż u ciebie.
Podobnie. Tak, a ja tutaj nie wiem, szukam botów w takim razie do gry.
Aha, okej.
Znaczy nie, tutaj tak, mówię, w Forcach, to tyle się ładuje.
A, tutaj! Myślałem, że ta.
No.
Ale bo teraz Gwint u nas to temat numer 1, bo mnie, kurde, byłem na ostatnim streamie u Corle i się wkręciłem w tego Gwinta i zacząłem w niego grać i do 4 rano siedziałem i budowałem talię, ale zostawmy Gwinta, <laughs> bo to można gadać na streamach z Gwinta.
A ja jestem u góry.
U góry jesteś?
Nie lubię być u góry. U góry jestem.
Dobra, no to my musimy zrobić tak, żebyś był na dole.
Okej.
To jeszcze raz start. Tak, bo my tak robimy, jakoś nam lepiej się gra, ja na górze, a Corle na dole. O, jest dobrze.
O, wszystko śmiga. No dobra, to ruszam.
Szkoda, że nie można tego ustawiać i to musi być na sztywno, ustawione przez komputer, no ale cóż.
Ale i tak zazwyczaj ja wypadam na dole, więc nie jest źle, nie? To tak.
Wypadasz na dole?
Tak, większość razy jakoś mnie przypisuje na dół, co mnie w sumie cieszy.
To dobrze. Znaczy, to faktycznie zgadzam się z tym, tak rzeczywiście jest. Więc my tu już mamy teoretycznie jakby ogarnięte co i jak, więc tak wygląda mapka, tak, ballsy, tutaj jest nasza część, tu jest część przeciwników.
No i oni grają też niezależnie. Wreszcie AI jakby się tutaj pod tym kątem rozwinęło. Ważną też sprawą jest to...
Przy okazji przetestowaliśmy też, warto może powiedzieć, tryb Team CO-OP.
Tak. Niestety nie chcieliśmy go testować teoretycznie w założeniu, ale się jakoś sam przetestował przez to. I rzeczywiście Team CO-OP oznacza, że w tym przypadku mamy współdzielone surowce, tak?
Tak, po jednych pieniądzach musimy walczyć i to nic fajnego ze Staszkiem dzielić się kasą.
Tak. No nie, szczególnie jak nikt nie może nikomu za tę kasę nic postawić, to powiem ci, że średnio.
Tak, później jakoś się dogadać to jest ciężko. Dobra, ja używam pressing, taka mapa w sumie fajna nawet, podoba mi się, tak?
Tak.
Są tu pewne założenia.
No już przegraliśmy tyle razy, że teraz nie możemy tego zepsuć, no.
<laughs> 2 na 2 to tak trochę kojarzy mi się swingersi, to się tak nazywa? Tak, tu wymiana przeciwników?
O Boże. A ten już zaczął.
Znaczy nie, no bo ty będziesz atakował na przykład tego na dole, ja tego u góry i to wiesz, i tak będziemy się wymieniać tymi tutaj przeciwnikami.
Że co, że podział obowiązków, tak?
Przeciwników, chciałem powiedzieć, no nie, no przeciwników, o, może tak, o, widzisz, już do ciebie strzela, ten z dołu strzela do góry, no i
Dobrze. Niech się chromoli. My tu już mamy też obcykany sposób, żeby właśnie z tyłu stawiać elektrownie wiatrowe. Nie.
oni wiedzą, jak się bawić.
No wiedzą. Może trochę wiedzą, a może nie wiedzą.
Dobra, no właśnie.
Więc ja tutaj teoretycznie powiem ci, jaka jest moja strategia. Moja strategia jest taka, że jednak męczyć ich rakietami. Mimo wszystko. Tylko ja mam teraz inny pomysł na rakiety.
Okej.
Pomysł na rakiety mam taki, żeby ich po prostu pomęczyć tymi rakietami na zasadzie nie strzelać wszystkich jednocześnie, tylko tak umiarkowanie.
Mhm.
I to jestem ciekaw, czy to odniesie skutek. Taki nowy test, bo myśmy naprawdę testowali tutaj mnóstwo możliwości, mnóstwo również komandorów, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie teraz.
Tak. Chcieliśmy no różnie podejść do zabawy, ale niestety, no na hardzie to jak na hardzie, <laughs> tak.
Nie, no niestety, no, bywa różnie, tak? A akurat, żeby było ciekawiej, no to okazało się, że to wcale nie jest taka prosta zabawa na tym hardzie.
Tak, mimo żeby mogło się wydawać.
I już mieliśmy plany, mieliśmy pomysły, wszystko, no i kurde, no dostaliśmy w dupkę, no. Dobra, jak on się tu rozwija?
Po głowie, po głowie.
Tak, po głowie też i po słowie. Chociaż to po słowie to tak politycznie wychodzi.
No właśnie, to nie, ty jesteś na celowniku, to wiesz.
Dobra, ja go tam też pomęczę troszkę. A ja wiem, no tak, jestem faktycznie.
<laughs>
Można powiedzieć, tak, niech będzie.
Mogłoby zostać coś przetworzone. Zresztą ja też będę uważał, tak? Muszę na słowa na U uważać, bo... Ale zresztą dobra, zostawmy te tematy.
Tak, samogłoska U jest niebezpieczna w tym momencie bardzo. Mhm.
<laughs> Okej, dobra. Zrobimy sobie tutaj jakieś przygotowania.
Mam nadzieję, że idzie ci dobrze. Lepiej niż wczoraj, czyli nie zapominasz o najważniejszych rzeczach, bo wczoraj tam, pamiętam, zapominałeś.
Znaczy nie, wyjątkowo bez większych błędów, przynajmniej mam taką nadzieję. Jedyne, co mnie martwi, że tak poczułem się spokojnie, a na hardzie, nie na hardzie, na normalu, to mogę tak sobie na pół gwizdka lecieć, nie?
Zaraz się okaże. No tak, myślę, że niekoniecznie, wiesz, on może nas jeszcze zaskoczyć.
Będzie... No właśnie teraz tak doszedłem do tego, że kurczę, może niekoniecznie tak dobrze robię, że na pół gwizdka lecę i powinienem na cały gwizdek, no ale...
No właśnie, a jak już gwizdać, to na cały.
Tak. Gwizdź na całość.
Tak, gwizdź na całość, gwizdź na całość. Powiem ci, że to będzie tytuł tego odcinka, podoba mi się.
<laughs> A skąd ty takie coś tam na całość znasz, takie krzyki?
Gwizdź na całość.
A nie, to było, czekaj, to było, a to było to z bramkami?
Oglądało się.
Nie, idź na całość,
Tak, to było z Hajzerem, szanownym, szanownym panem Hajzerem, tak.
a to dobrze, to nie wstyd oglądać takie rzeczy.
Idź na całość przecież, no. To gwizdź na całość.
Tak, tak, tak. Gwizdź na całość, okej. Dobra, ja zaczynam pressing, jak się już tak mamy z nim bawić.
No to ja też zaczynam coś tam mu strzelać. O, tylko czekaj, bo zaraz zdejmę twój mortar i będzie dopiero. Mi się wydaje, że będę musiał zbudować jakiegoś już pierwszego snajpera.
Dobra, jak moje
Ja już tutaj...
Dobra, ja mam moździerze chyba skalibrowane, o! Pięknie, bardzo pięknie wygląda, tylko jak ci idzie jakoś, nie wiem, atakowanie tego może co jest u góry? Czy specjalnie nie idzie na ten moment?
Na razie powiem, zostawiłem go na razie w spokoju.
A, bo on
Na razie stawiam na rozwój.
trochę męczy moje... No i tu mi postawili. Idź pan z tym.
No już go męczę też, tak, już go tam strzelam. Próbuję przede wszystkim strzelać w te jego...
To dobrze.
On tutaj zrobił dużo przestrzeni, to na środku mi się nie podoba, tylko kurczę, kamera mi poleciała. O właśnie, tu otworzył jakieś przejście.
A widzę twoją myszkę. <laughs> Staszek ma myszkę.
<laughs> No to powiem ci, ale nikomu nie mów, że ją widziałeś, tak?
Dobrze, dobrze.
Nie zdradzaj się. Dobra, wydaje mi się, że trzeba też już... O, ja już mogę te faktory stawiać, ale jednak ja idę spokojniej.
Ja już właśnie wybudowałem, może jakiś laser uda mi się postawić tym razem dość prędko.
Dobra, to ty idziesz dzisiaj w ciężko.
Zastanawiam się tylko, czy powinienem zainwestować, jeżeli chcę iść w laser. A w sumie może się gdzieś dobuduję.
No.
Ty się budujesz na dół, czy nie?
Ja się buduję i na dół, i na górę.
No ja może na dół pójdę.
Ja się buduję wszędzie.
A, tylko to może się jakoś podeprę tu linami.
Podetrę? Podetrzesz się linami?
Podetrze się, o, może tak, o. Coś mi też nie...
Podetrzesz się linami, Boże, ale to przecież to będzie boleć.
Podetrze się linami, tak. Survivalowiec! <laughs> Tak. No ale jak nie ma, to survivalowiec, tak.
No tak, no dobra.
Dobra, zobaczmy, jak to wygląda.
Za dużo w Impact Winter grałeś, coś mi się wydaje.
O, otóż to, otóż to. Tam trzeba było sobie śniegiem radzić, tak, w takich klimatach.
O Boże, to też zimno było, kurde. A to w ogóle jakieś bonusy?
Ale nie no, chodzi mi o picie, a nie mycie, <laughs> tak.
Aha. A, no dobra. To ja inaczej zinterpretowałem twoje słowa w takim wypadku.
No właśnie tak zrozumiałem, że nie zrozumiałeś.
<laughs> Zrozumiałeś, że nie zrozumiałem?
Tak.
Dobra.
Dobra, to ja powiem ci, męczę. Męczę, próbuję tam dostrzelać też do niego. Też jak mam jakoś tak słabo z tym męczeniem u mnie dzisiaj, ale ja idę w te wielkie, wielkie działka, tak?
A ja w pyry idę.
Mam już snajpera gotowego. Idziesz w pyry, dobrze.
Idę w pyry łynty gryźć. Tak jakoś to kiedyś mi...
Co?
Tak mi kumpel ze wsi zawsze mówi, idź w pyry łynty gryźć.
Łynty? Co to są łynty?
Nie wiem, to coś od pyrów musi być.
Mhm. Łynty gryźć.
Jakieś to... <laughs> Łynty gryźć, no.
Co ty w ogóle?
No mówię, idź
Skąd ty jesteś?
z Wielkopolski, a może tak. Bez podawania szczegółów.
Okej.
Okej, powoli go tutaj, powoli się jara kolega.
Dobrze.
Się jara.
A jara się twoją obecnością?
Tak, i zbieram na... A, laser gun, tylko teraz tak.
Na ziemniaki.
A może zaryzykuję bez osłony przed... Zakładam, że on nie będzie miał raczej snajpera przeciwpancernego, czy to trochę pozytywne założenie, jak myślisz?
Myślę, że on może coś wymyślić. A ciężko powiedzieć, co wymyśli.
No dobra, ale zaryzykowałem, mówię, pójdziemy bez snajpera antypancernego, znaczy jak będzie miał, to nam pewnie zniszczy laser. Nam mówię, bo będziemy się dzielić jego mocą i
Mhm. Tak.
pozytywnymi aspektami posiadania.
No dobra, to ja lecę z męczeniem na nowy poziom. Zobaczymy, jak się przed tym będzie chronił, więc nie strzelaj teraz mortarami. Lecą pierwsze dziewicze rakiety poleciały.
Mówisz, ale ty na tego na dole?
A ten na górze widzę.
Mhm.
A mamy w ogóle podpalanie mamy.
O, otwarta brama! Aj, myślałem, że otwarta brama coś mu zrobi, ale niestety.
Czekaj, mamy podpalanie ogólnie, nie? Widzę.
Mamy? A, mamy. Tylko kiedy chcesz z tego skorzystać?
Myślę, że... Co to? Co? Kanon? <laughs> Kanon już ma! O, jaki chłopiec.
Już ma kanon.
Dobra, możemy odpalać podpalanie. To ja będę odpalał wszystko też.
No to odpal może. No to dawaj, już?
Dobra, odpalam i jedziemy.
Odpalaj. No to lecimy, oby doszły mortary do niego. O, i pięknie.
Dobra.
Dobra, i jeszcze raz, żeby sobie strzeliły i będzie dobrze.
Jeszcze coś tam mu podpalam. O, jak ładnie podpala.
Jednak trochę go zbagatelizowałem chyba w tym wszystkim.
I jeszcze raz.
Kurczę, gorzej jakby mnie tym kanonem on chciał jeszcze...
No, nie można bagatelizować przeciwnika. O, dobrze. Pali się tam.
Kurczę, ja nie wiem, czy moździerze są ulepszone w sumie.
Nie wiem, powiem ci.
Tak ta moc może nie działać na moździerze niestety. Niby, że każda broń, ale nie wygląda jakby każda.
A jak ty mówisz, że on rzeczywiście kanonem strzela, to już się... O! Ma rakiety też widzę. Skubany.
U, znów!
Co to? Znów kanon?
Znów kanon, znów kanon. Ale w sumie wolę kanon niż jakby laser miał tu walnąć.
Ej no. Co ty robisz, panie?
Rakiety gdzieś lecą.
Rakiety lecą do mnie tym razem.
O.
Ale spokojnie.
W sumie zaraz ja będę miał laser i odegram się. Mówisz, że z tym u góry sobie jakoś w miarę tam radzisz, tak żeby było bezpiecznie?
Dobrze, odgrywaj się. Tak, jest dobrze.
Okej. O, dobrze, wykorzystam chwilę.
Ja go rakietuję dzisiaj, bo jestem o trochę odetnę mu prądu. A się skubaniec skitrał.
Dobra, a ja mam pierwszy raz laser, pierwszy laser. O, już wie, co go czeka. I tnie... Ale się przygotował, kurczę. Dobra, zamykać wrota. A i tak coś mu wybuchło.
Przygotował się, mówisz?
Tak, ale jeżeli ten od góry nie będzie mnie męczył kanonem, To powinienem sobie poradzić z tym na dole. Czyli pozostawiam tobie tego u góry.
Dobra.
Czyli się nie będziemy zamieniać wstępnie.
Dobra. A ja włączam podpalanie.
Mówisz już? Aha.
Tak. Bo teraz rzuciłem, zobacz, tak sekwencyjnie go atakuję.
Dobra, to zobacz, jak wystrzelę tym.
I to chyba moim zdaniem jest lepszy efekt, powiem ci.
A, wiesz co, ale na podpalanie to chyba i też na rakiety nie działa. Ono działa na normalnych strzelców. I karabinem możesz go podpalić.
Mi się wydaje, że...
Tak, tak.
Ale powinno działać, bo było napisane w opisie, że all weapons incendiary.
No tak. Ale jak widać, nie wszystko niestety jest old.
O, mogę laser budować.
<laughs> A właśnie, o, dobrze, że mówisz o laserach.
Stawiam laser. A co?
Ja muszę tak.
Dobra, to teraz zobaczmy kolejny zestaw strzałów, tylko tym razem polecę tego w dół, na dole, co ty na to?
Dobra, to możesz patrzeć na niego, ja od razu laserem wystrzelę do niego.
Dobra.
O.
O, ładnie. I tam lecimy rakietami.
A, chyba nawet...
I teraz zobacz, jaka sekwencja rakiet. Ty weź te mortary z moich rakiet!
<laughs>
Oj, widzisz? I takie trzy serie, powiem ci, to chyba jest ciekawsze rozwiązanie. O, stać go.
No, ale ja chyba będę...
Oj, kanon w ciebie leci.
Uła!
Ty uważaj.
Widziałem, widziałem, ale ziemniaki tu są, spokojnie.
Ziemniaki są? Dobrze.
Tylko gorzej, jak on dojdzie do etapu, w którym ma dwa kanony. To już nie będzie tak wesoło.
Aha. Dobra, podpalanie włączam. I też jadę już z strzelaniem.
O, właśnie, ja mam minigana, to mogę... Oj, chyba wie, że będę strzelał z minigana. Dobra.
Ja go tu też pomęczę. Dobra, ja go męczę w cztery kierunki.
Oj, rakiety zaraz pójdą z dołu. Widzę, lecą.
Ja lecę rakietami w trzy O, też lecą rakiety, w ciebie lecą.
Ach. O, i to do mnie.
Tak.
Mhm, mojego minigana. Dziękuję bardzo, no to przynajmniej ziemniaki będą. Ku pamięci minigana.
<laughs> Okej. O, leci kanon we mnie!
Dobra.
Teraz we mnie poleciał kanon.
Okej, a ja jeszcze raz laserem.
Ale spoko.
No, no. Jak dobrze go pomęczę, to ten na dole zaraz nas przestanie gnębić.
Spoko, spoko. Dobra, to działaj, działaj. Ja tutaj...
A ja muszę pamiętać, ziemniaki tu miały stać. Ziemniaki, jednak no to, co one robią dobrą robotę, to ja jestem zadowolony.
No właśnie. Dobra, kolejna seria. To lecę wszystko w tego na dole. Co ty na to?
Mówisz, że zamieniamy się, tak?
Tak.
Znaczy wspierasz mnie w walkach, <laughs> tak?
Znaczy nie wiem, jak ty tam strzelasz. Czekaj. Tak. Nie wiem, czy wystrzeliłem wszystkimi.
Wow! Dobra.
A może nie. Dobra, to jeden leci w górę. Dobra, bo ja tak widzisz...
A ja go jeszcze raz spróbuję laserem.
No, różne opcje testuję. Oj, włączam podpalanie.
O!
Dobrze.
O! Tylko niewiele zrobię z tym podpalaniem, ale... Jara się, jara.
Oj tam, oj tam, dobrze jest. Wow, kanon!
Ale uwaga, no właśnie, bo ja ciebie nie naprawię, wiesz?
Bo myśmy ostatnio tak byli pewni, że już wygrywamy, wygrywamy i nagle przeciwnik się zemścił.
Tak, i nagle się zepsuło wszystko.
Ale ja mam dużo surowców, więc luz.
I nagle wszystko się zepsuło. Ja bym musiał chyba sobie jeszcze jeden wiatrak postawić, tak patrzę. On się szybko odbudowuje ten na dole.
Stawiaj.
Kurczę, myślałem, że już jest po nim, a on sobie już kolejną wyspę zajmuje.
A ja go już odcinam, powiem ci.
A ja spróbuję go trochę niżej strzelić.
Tylko odetnę go od energii. Zobaczymy, czy mi się uda. Uwaga. Strzał. O, to ja strzelam tam, gdzie ty.
O!
Mogłeś powiedzieć.
O! A, no mogłem.
Ja też.
A, ty też masz laser.
Dobrze.
Bardzo dobrze, tylko on ma trochę niżej to wszystko.
Dobra. I lecimy. Lecę wszystko w niego teraz, walę.
Dobra.
Wszyściutko. Wszyściutko, co mam.
Moje moździerze poszły. A czemu ja nie ulepszyłem jeszcze ich? W sumie to czekaj, ja zrobię przerwę dla...
Leci! Patrzaj na to! Patrz, jako teraz w dupę dostanie.
Dobra, patrzę, patrzę.
Tak, cała seria.
A, poszły.
Dobrze!
Uważaj. No.
Koniec! To przeciwnik padł pierwszy, dobrze.
Miałeś okazję. Miałeś okazję się na nim zemścić chociaż raz. Znaczy zakończyć.
O, czekaj, bo on się, ten na górze się przeciął do mnie. O, skubany.
Dobra, ja go trochę podenerwuję może. A Staszek miał pierwszy raz okazję sfiniszować, tak?
Podenerwuj go, bo za bardzo... Za dobrze się poczuł.
Dobra, mam 4000.
<laughs> Tak. O, skubany, jak się poczuł.
A, ładnie chyba.
A tu kartofle postawię, to się możesz kitrać, panie.
Dobra, a ja ustawiam moje moździerze na 100% i zobaczymy, dobra, będą pięknie.
A ja włączam podpalanie i jadę.
A wiesz co, nie, jednak na moździerze to też działa, bo teraz mam na niebiesko.
Wow! Uważaj, kanon w ciebie leci.
U, ale straciłem.
Co on ci zdjął? Co ci zdjął?
Słucham?
Co ci zdjął?
Moździerz i coś jeszcze tam. I moździerz, i strzelca, ale mimo wszystko muszę się zabudować.
Aha. O Boże. Dobra, to ja go rakietuję i go przecinam. O! Proszę, jak mu górę odcięło.
A mogłeś mówić, że przecinasz. A patrz, ty się palisz, no właśnie.
O Jezu! A ty nie mówisz, że dół się pali! Co ty? O Boże!
Dół ci się pali.
A, dziękuję, teraz to się wiesz. Smoknij w trąbkę.
Nie, wolę nie.
Uuu. A jeszcze się coś hajczy, Boże. Kurde, rakiety moje, przede wszystkim moje kochane rakietki.
Dobra. Dobra, ale moje mortary ładnie wchodzą, a wiesz co, ja chyba się na nim zemszczę. Strzelasz coś, a ja strzelę w niego tak.
Tak. Ja w sumie mam gotowy laser też, ale...
U, trochę więcej. O, minigun mu poszedł. Dobra, jeszcze mortary lecą.
Dobra.
Ładnie, no i pięknie, piękny moździerz.
O, poszło, poszło.
<laughs>
Ach, kurde.
No to zamieniliśmy się przeciwnikami, nie?
No to ty jeden, ja jeden. Co?
Bo ja miałem tego na dole zniszczyć, ty tego u góry, a wyszło ostatecznie odwrotnie.
Odwrotnie. A w ogóle ty się...
Mówiłem, swingujemy to.
Ja patrzę na te twoje rozbudowanie bolsa i powiem ci, nastawiałeś ziemniaków, nastawiałeś laser, widzę, i to w ogóle od góry niezabezpieczony w ogóle w żaden sposób metalem.
No. No a jak ty chciałeś... Jak ty chciałeś bolsa bez ziemniaków?
Zero podłączenia do żadnej innej wyspy. Co to jest za struktura z tyłu? Czemu tam jest dużo takich belek dziwnych? Co to jest?
Jakich belek?
No zobacz, jak ty dziwnie poustawiałeś. Jakieś takie chudzinki, jeden wiatrak tylko?
Mi wystarczy.
Co to za lina pod spodem? Co ta lina zabezpiecza na samym dole? Co to jest?
<laughs> To była...
Worek sobie trzymasz liną?
Nie, to była taka konstrukcja artystyczna, czy jak to się nazywa? A chyba tak, chyba tak.
Konstrukcja artystyczna, mówi.
Tak, o to chodzi.
No dobra, no ale w każdym razie to teraz widzicie, że nasza strategia okazała się... No ładnie, żeś tym mortarem zdjął.
Ale wiesz, co ja zauważyłem?
No.
Taka zabawna konkluzja, że ty masz 3 bolsy, a ja mam jeden.
No.
Jeden, jeden.
No bo właśnie pytam się dlaczego ty nic nie robiłeś z tymi bolsami?
Zająłem jeden, tak? Tak, no. Oddałem tobie.
Ach, rakiety go pięknie weszły. No powiem ci, że strategia strzelania sekwencyjnego rakietami jest piękna. Nie strzelanie wszystkiego naraz, tylko właśnie jeden po drugim.
A po co ci tyle wiatraków z tyłu?
No właśnie po to, <laughs> żeby dużo energii tworzyć.
Ty nic nie szanujesz wiatru. Ty nic wiatru nie szanujesz, tak?
I zobacz, mam 6 kopalni, a ty masz tylko 4.
Właśnie widzę. No dobrze.
Ale za to pierwszy zbudowałeś laser, no a ja to wiesz, ja myślałem, że nie będę się bawił laserem, ale patrzyłem, że mam dużo funduszy, przeciwnik mnie jakoś mocno nie męczy, no to poszło. Czyli na normalu jesteśmy w stanie wygrać w tej planszy, tak?
Na to wygląda, na to wygląda. To cieszy, <laughs> to cieszy.
Do tego właśnie pytanie, czy uda nam się to... A, bo on laserem próbował przeciąć przez moje rakiety. Jestem tylko ciekaw, czy uda nam się rzeczywiście powtórzyć ten manewr już na hardzie, tak? Bo to jest wielkie pytanie.
Tak, pierwsze na hardzie, a drugie na innych mapach wygrać na normalu.
No właśnie, no właśnie. Zobaczymy jeszcze, co będzie u Corle w niedzielę, bo jeszcze nie zdecydowaliśmy, co robimy.
Mhm.
Ale to zobaczycie w niedzielę, no, bo teraz jeszcze planu chyba nawet nie mamy.
Znaczy,
Czy masz jakiś plan?
jedno co jest pewne, to na pewno nie będzie Versusa w niedzielę, nie? To tak.
<laughs> Szkoda! Ja bym się bił, wiecie, ja jestem za, ale no... Nie no, był niedawno był, to już nie będziemy powtarzać Versusa. Dobra, no dziękuję ci, Corle, za przybycie w takim wypadku. Ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Jak wam się podobało, to oczywiście możecie zostawić lajka, nie musicie oczywiście. I cóż, wielka piona i trzymajcie się i do następnego razu z Fortsami bądź z inną grą, bo tam szykujemy już dla was coś ciekawego w przyszłości. Trzymajcie się, cześć!
Hej, hej!